Dobry wieczór. piętnasta trzydzieści, dwudziestego drugiego grudnia, przejście, przejście w Hrebennem. Dokładnie dwie i pół godziny temu naczelnik Służby Celnej Ukrainy, znaczy organu centralnego, wrzucił do sieci dwie fotografie, albo nawet więcej tych fotografii, bo z różnych przejść, między innymi tutaj z Hrebennego, z Rawy Ruskiej po stronie ukraińskiej, gdzie widzimy puste przejście ukraińskie, dokładnie dwie osobówki, dwa autobusy stoją i oczywiście z pretensjami, że ukraińska strona mogłaby odprawiać więcej tych samochodów, ale <clears throat> no, Polacy po prostu nie, do, nie dają tych samochodów, znaczy odprawiają wolniej. Co jest dziwne, gdyż na wwozie zawsze odprawia się wolniej, bo tam kontroluje się to, co się wwozi. Natomiast polskiej kontroli celnej praktycznie nie powinno być na osobówkach i nie ma jej. Jest w ruchu towarowym, jest w ruchu tax free. Pomimo to ukraińska strona skarży się, że polska strona nie pracuje dość intensywnie i w tej chwili na Hrebennem mamy już trzecią dobę taką sytuację. Kolejka osobówek, nie wiem, czy tutaj dobrze widać, bo jest już, bo jest zmrok, oświetlenie niezbyt dobrze działa. cztery kilometry osobowe od trzech dni i bez zmian praktycznie ruch towarowy dziesięć i pół kilometra w tym momencie. Przez dwa dni było jedenaście kilometrów, skrócenie o pół. No ale coż to, o czym to świadczy? Kierowcy ci na pewno już wiadomo, że szczególnie kierowcy ciężarówek spędzą tu polską Wigilię.